Hej wszystkim, z tej strony Katie, witam was bardzo serdecznie w drugiej części naszego pikselowego quizu. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to serdecznie zapraszam do obejrzenia, bo jest on troszkę potrzebny, żeby zrozumieć, co tutaj się w ogóle będzie dzisiaj działo. A dla osób już wtajemniczonych nie przedłużam, tylko serdecznie zapraszam do quizu i do brania udziału. Czekam na wasze komentarze. Miłej zabawy.
Dobrze, czy było już dwadzieścia?
Nie było dwadzieścia.
Na pewno?
No jak mówię, że nie było, to znaczy, że nie było.
Ja wierzę ci. U, znaczy ja mam o...
Chyba wiem.
Czy to jest ta...
Tygrysek.
Wiem, chyba wiem, no.
Tygrysek.
Tygrysek, tygrysek, tylko czy, uwaga, czy to jest ty, czy to jest tygrysek z Nowych Przygód Kubusia Puchatka, czy jest tygrysek z innego
Nie wiem, która scena.
A to już ty musisz.
tygryska? Znaczy tygrysek potwierdza, że to jest tygrysek, aż to jest tygrys.
Tak, potwierdzam, to jest tygrysek.
Tego się nie da nie poznać.
A czy to są nowe przygody Kubusia Puchatka, czy to jest coś innego?
Szczerze to mam zapisane Kubuś Puchatek, więc szczerze to...
Jezu!
Wszystko by było.
Nie wiem, to na pewno nie jest ten film o tygrysku, bo by wtedy było...
A nie, e, e. Jezu!
I to nie jest ten pierwszy film.
Czyli powiedziałaś, bo ja powiedziałem zły film, bo ty powiedziałaś, a nie, ty nie, nie, powiedziałaś Kubuś Puchatek, nie.
No Kubuś Puchatek, nie!
Znaczy,
Come on, Kubuś Puchatek.
Kubuś Puchatek.
Jakiś Kubuś, jakiś Kubuś Puchatek.
Kubuś Puchatek.
Eee, scena.
my nawet nie wiemy, który, znaczy, bo obstawiam, że to jest jednak, patrząc na ten styl, to ja patrzę jednak, że to jest ten nowszy, ten z dwa tysiące dziesiątego roku, że to jest ten... Ja bym tak powiedział.
Nie powiedziałbym, nie.
Nie, ja bardziej myślę, czy to jest scena, jak Kubuś się zaklinował w...
Scena.
No kurczę,
Nie, to nie jest to.
To jest scena, jak, tygr, jak
tylko to pamiętam.
No to...
tygrys bryknął Kubusia? Tak jest na nim bryknięty.
A?
Co?
A?
Nie.
Co zrobił?
Nie.
To, to nie był film Disneya akurat.
Jacek...
Wiem, o co ci chodzi, dokładnie sobie wyobrażam.
Nie wiem, Tygrysek znowu coś zrobił i ten, królik się bardzo...
I ma przypał.
I tak, ma przypał królika.
Nie. Wiecie co, myślę, że nie macie szans zgadnąć, co to jest za...
Jak przebiera się z maleństwem za tygrysa.
Nie, nie, nie zgadniecie, co to jest za scena. Macie trzy punkty. Znaczy, możecie próbować, ale nie zgadniecie, co to jest za scena.
Tygrys może stać tak na ogonie, być taki, bo on sam siebie bryknięty.
Wiecie co, problem jest taki, że scena nie jest związana z tygryskiem, on się tylko w niej znajduje. Bo jest to scena, kiedy Kubuś Puchatek dostaje swój wielki
A? Jak to...
Czyli to jest tego z nowszego, tego z nowszego.
miodek.
Jak to zgadnąć?
Um,
Jak to zgadnąć, no właśnie.
Radek, jakim cudem ty rzeczy to poznajesz?
E, ale...
No to widać, że to nie jest ten z lat siedemdziesiątych.
Ty...
Tak, no ta kreska jednak się
No.
A, no.
troszkę różni. Ale no miałam zapisane Kubuś Puchatek, więc... Yy...
Jej.
numer dziewięć.
O, a się strzeliłaś, kurde. Wszystko dookoła już pozajmowane.
Też szesnaście na dziewięć.
<laughs> Kurczę, trochę, trochę na, na brzegu to jest.
Yy, yy, bliżej, bliżej, ale chyba
E...
Zły.
wiem. Nie, nie wiem.
A.
O.
Mi się to kojarzy coś.
Creepy.
Ja to...
Takie...
Coś? Dajesz. Animacja?
Ja myślałem o dwóch typach, ale oba będą złe.
Dajesz. Nie no, strzelaj.
Dawaj.
Po pierwsze myślałem o Up.
Nie.
Drugi to myślałem o głowie się nie mieści.
Tak.
Mm.
A,
Mhm.
Tylko która
Jezus wszystko wie.
Myślałem,
scena to jest
Nie, no to, to, to jak już
myślałem, ale nie byłem
najgorsza?
wiem, że to jest Inside Out, to to jest ta scena jak...
pewien.
I uwaga, nie znam postaci, ale ten...
Co jest w kadrze?
To jest ta scena, gdzie smuteczek razem z tym różowym słoniem.
Nie. <laughs>
<laughs>
Co jest w kadrze?
To nie jest to duże narzędzie, za pomocą którego oni patrzyli na to, co się działo w umyśle ludzi?
Kot.
Nie.
Okej.
To jest ta scena właśnie...
A weź powiedz Natalia, co, co myślisz?
A, o Jezusie, okej.
Ojej.
Natalia, powiedz jeszcze.
Znaczy ja, ja, ja mam wrażenie, że wiem, co to jest.
Razu wiadomo jaki format.
Co jest w kadrze?
Znaczy ja mam wrażenie, że wiem, co jest na kadrze.
Czekaj. Nie, nie wiecie.
Ty, Jacek, wiesz?
Nie wiemy.
Nie próbujecie.
No nie, raczej
Ja...
Ja wiem.
nie.
Mi się wydaje, że to jest jedna z tych wysp, które tam są w tym mózgu i to jest jakaś chyba zwariowanych wygłupów, czy coś tego typu.
Mm.
Tak, dokładnie tak to się nazywa. A co to jest za scena?
Eee, to jest scena, nie wiem, właśnie gdy może idą z tym smuteczkiem i...
No o to mi chodzi, że smuteczek z tym...
Nie.
Nie, nie, ten, i albo, albo ogólnie, znaczy ja nie wiem, czy to już ten, albo ogólnie scena, jak są pokazane te różne wyspy w jej umyśle, tak jakby z tej kontroli, z, tej, z tego, z tego ich centrum.
No to nie.
A w jakiej części filmu?
Po, raczej w początku, bo... bo jeszcze, aha.
Nie.
W końcu?
Tak, no ale teraz to już jakby wiesz. Po punkcie chyba jednym. To jest y, sam koniec filmu i to już jest ta wyspa.
Pokaż. A, czyli...
A, okej.
To jest już ta wyspa z tych nowych wysp.
A.
A, z tych nowych.
Więc to jest sam, sam koniec filmu,
A.
A to było trudne.
więc...
Bo ja, ba bo ja bardziej myślałem o tej początkowej, ale tam była ta chyba wśród tych.
Nie, to ciężko. Tak. Ja myślałem w ogóle o tej scenie, która była...
Ale brawo Szymon, bo ja bym nie wpadła.
Nie, pomyślałem właśnie też o tej scenie, po prostu jedna z postaci już zdezintegrowała się.
Dobra, co tam dalej? Numerek.
Radek?
E, ja, to może ty teraz.
dwadzieścia osiem.
Potem będzie wstyd w internetach.
To jest proste chyba?
Już się boję.
No dobra, może to nie.
Spirala Fibonacciego.
Um,
Mordę.
Zaraz, co? Mm, mm.
Dzielny mały toster.
Nie.
Uwielbiam tą animację, jest cudowna, najlepsza na świecie.
Ja też, ale nie. To nie jest Dzielny Mały Toster.
Dzielny mały toster chyba nawet...
A jakbyś, tra- a co? A jakbyś trafił?
Masz, no...
Ale to chyba nawet nie jest Disneya, prawda? Dzielny mały toster, tak?
To jest Disney.
Właśnie skomplikowane to jest Disneya.
To, to czy to jest...
A.
To nie jest animacja z tych głównych animacji Disneya, tylko z pobocznego studia.
Jezu, już wiem! Dzwoneczek.
Tak.
I to jest dzwoneczek.
Mm.
Y
Tak, dzwoneczku, czy to jest coś innego?
tak, skrzydła.
tak.
Tak, skrzydła dzwoneczka, tak. E, ale jaka scena i jaka tak jakby ten, to ja nie wiem, bo...
Mm.
A może spróbujesz?
Ja, nie, ja, ja nigdy nie widziałem tych filmów w całości.
Scena jak dzwoneczek leci.
Wow.
Nie.
<laughs>
To jest scena na początku, jak wybiera swój talent.
O Jezu.
Oczywiście, że ta scena.
Bardzo znamy, znamy, znamy.
Ale trzy punkty.
Wow.
Tak, tak.
Brawo.
Oczywiście.
Ja też tego w życiu nie widziałem.
Co to jest?
Oczywiście, jak to nie znacie?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Jesteście okropni.
Dzwoneczek.
Też bym nie wiedział.
Polecam. Seria dzwoneczkowa jest wspaniała.
Dobrze, tak więc już zrobiliśmy. To jednak to nie było aż tak wstyd.
Trzy punkty.
Okej.
Dziewięć?
Dziewięć już wiem.
Trójkę, trójkę wybierz pani.
Trójka już była też chyba.
No to czternaście dawaj.
O Boże, kocham! To jest bardzo fajne.
A weź bliżej, weź bliżej.
Możemy bliżej?
Bliżej.
No tak, przydałoby się.
Za, za każdym razem to bliżej, bliżej.
No.
Trzy kółka, zielona plama, czerwona plama, biała plama.
Ja mam wrażenie, że w tym, co powiedziałeś, jest tak dużo podpowiedzi, że...
Hmm.
Ja mam przeczucie, ale ja to...
Jacek, a to mogą być też e, te.
Ale to nie twoje pytanie.
To mogą być też bąbelki pod wodą.
Mm.
To może być jakaś syrenka.
Mała syrenka może być.
No, może to być mała syrenka. No.
To jest mała syrenka.
Jest to mała syrenka.
Tak, jest to mała syrenka.
Dobra, mała syrenka. Czy to może być...
Co się znajduje w kadrze?
Bąbelki pod wodą.
Myślę, że to jest na przykład Krab Sebastian, czy to jest coś innego, stary?
Eee?
E?
Nie wiem.
E?
Eee, ale to też wygląda jak podwinięty ogon. To zielone, zacznijmy od tego, co, co, czym jest to zielone? Czy to może być ogon e, Arielki, czy nie? Jak myślisz?
Tak, tak, myślę, że to może być ogon Ariel.
Tak? Dobrze, to jest ogon Arielki, mała syrenka.
E, a co to może być za scena?
To może być scena, może ona z tej takiej jaskini czerwonej się próbuje wy...
To jest... Nie.
Okej, dobra.
To nie jest tak chamskie jak Kubuś dostający wielki miodek. To jest raczej prosta scena.
No prosta scena, no jak to nie wiesz?
Nope.
To mogło być.
W jakiej scenie się mogły pojawić takie, takie bąbelki na tle jej ogona?
Ja rzucę jedną, ty rzucisz drugą.
Dajesz.
Ja, ja chyba wiem.
No ona uciekała gdzieś, gdzieś płynęła.
Pod wodą.
Jak nie, to ja chcę próbować strzelić.
Bardzo,
Czy,
To
bardzo, bardzo szczegółowo.
czy chcesz o, oddać...
scena, która jest pod wodą.
Yy, yy,
Tak.
Tomek gdzieś
Śmiało.
no tak.
strzela przed
Czy to jest to, jak się otwiera ta muszla i z tej muszli wypływają y, bąbelki?
Trzy punkty już mamy.
W sensie, jak się nazywa to, gdzie jest perła?
Nie. <laughs>
A,
Masz jakiś typ?
Tu już się zaczęły pojawiać typy. Scena pod wodą. No, czy chcesz to jakoś rozwinąć?
Tak.
wow.
Albo bąbelki z ukwiała ten.
Scena pod wodą w filmie Mała Syrenka, nie wiem.
No, słuchaj.
Może podczas piosenki z Sebastiana?
Working title.
A nie jest tak, jak się te skrzynie otwiera i bąbelki z niej wypływają?
Podczas piosenki z Sebastiana, tak to...
Która ma tytuł?
Na morze dnie.
No żadnie.
Na morze dnie, na morze
No i kto teraz ma dostać
Na morze
dnie.
ten
<laughs> No
dnie.
punkt?
właśnie.
Na morze dnie.
Trzy punkty.
Dzięki.
E, pół punkta.
Mogliśmy powiedzieć po prostu śmiało na morza dnie i
O, Radek.
Yes.
liczyć na cud.
Nie, bo ja myślałam, że to jest ta scena, że to jest...
No właśnie, liczyłam, że to zrobisz.
Tam były te ukwiałe skrzynie, co się otwierały, jak one się otwierały i jak on śpiewał, to leciały bąbelki.
Trzeba strategicznie myśleć tutaj.
Tak, jakby wiecie, nie macie minusowych punktów. Nie, nie macie tylko jednej próby,
Nie ma?
Mm.
więc jak najbardziej możecie strzelać.
Ale...
Ja nie pamiętam kompletnie tej sceny.
E, to jest sam początek na morze dnie.
O, Florek.
E, więc y, pół punktu.
<laughs>
Pierwszy wolny.
Pierwszy... Nie lubię tak.
Piąty punkt.
Też szesnaście na, też szesnaście na dziewięć.
Bliżej, bliżej.
Uuu.
Uuu.
Powiem wam, że ja byłam przekonana, że to jest trudne, a ludzie odgadli, od, odgadywali to do strzału.
Eee! Co? Zaraz, co? Co? Eee?
Ja bym stawiała, że to jest Aladyn.
Nie.
Nowe Szaty Króla?
Nie.
Czy jakiś film ma motywy egipskie jeszcze?
Na końcu języka.
Nie, nie wiem.
Nic. Kompletnie. Nawet co się tu może znajdować.
To jest jakaś boska moc.
To jest coś, na czym znajdują się jakieś dłonie z oczami.
Vaiana? Vaiana?
<laughs> Nie.
Jezu, ja, ja
Eee...
Bo to
mam taką...
Czy to jest...
jest nawiązanie jakichś legend.
E, mogę tak zrzucić?
Tak.
Tak.
To jest Książę i Żaba?
Księżniczka i żaba.
Księżniczka i Żaba?
Tak.
Okej, dobra.
Jezu.
Uuu.
To jest
Wow.
Jezu.
Księżniczka i Żaba.
Wow.
Jezu.
Co się znajduje w kadrze?
To jest on, e, wydaje mi się, że ta główna zła postać ma coś takiego, co nosi. W sensie, nie wiem, czy to jest książka, czy to jest taki...
Jezu Chryste.
To jest ta księga czarów?
E,
Nie.
ale, ale to jest, to jest taki przedmiot, który, z którym on chodzi, prawda? I to jest na tym narysowane mniej więcej.
Bardzo ogólnikowo tak.
Tak, bo mówię, mówię o tym na podstawie zestawu Lego, który mam.
Ale... Nice.
O.
Dobrze,
A wiecie, jak się
Bo to jest w tych, to
dobrze.
nazywa ta postać?
jest, to jest w tych, to jest w tych blind bagach, e, wiesz, on jest i ma to w ręce, nosi.
O, o.
Pamiętasz, jak on się nazywa?
Ten, którego Paszkowski zabiegał.
On nosi cylinder, prawda? On nosi cylinder, ma...
<laughs> Ale nie wiem, jak się on nazywa.
Paszkowski.
Tak.
Jezu, to jest jego płaszcz!
Nie.
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
Nie, ja nie pamiętam, jak on się nazywa, ale
Nie wiem, pod...
Też nie wiem.
Wojciech Paszkowski.
księżniczka i żaba.
Czyli nie do końca wiecie, co to jest, a wiecie, jaka to może być scena?
E, może w tym momencie jak, jak czaruję tego
Odczarowania? Albo zaczarowania.
Ale mamy jeszcze...
księcia.
Mogłabym to nawet pisać.
Siedzimy w jego, siedzimy w jego, e, jego siedzibie głównej i on coś przygotowuje.
Ale wy nie jesteście razem, no komu ja mam to powiedzieć?
No właśnie.
Ale, ale, ale...
Jak oni nie wiedzą, no.
Jakby to w ogóle było nasze pytanie, nie?
E, nie wiem jak, znaczy to, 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 to coś, czym on chodzi, bo to zestaw Lego, więc nie wiesz, to jest, karty Tarota to są.
Ale wy tu się poddaliście.
Okej, dobra.
A.
To był taki plastikowy taki.
I to jest scena...
No.
No kiedy zaczarowuję księcia?
Wow.
O tak, i teraz się właśnie zastanawiam, komu dać punkty.
Przecież ja powiedziałem, że zaczarowuję księcia. Co miałem więcej podać?
No.
E, więc wam bym dała dwa punkty,
O.
<laughs>
Nice.
a wam bym dała jeden punkt.
Oj, oj, oj.
O, to to o,
Fajnie.
Dobrze, dobrze.
soko.
Fajnie.
W teorii trzy, ale nie, nie uznam ci to, to coś, czym on chodzi.
No jasne, rozumiem.
Chociaż w teorii to jest to coś, czym on chodzi.
Jasne, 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 jasne.
Nice.
Rozumiem.
<laughs>
A jak on ma na imię?
Facilier.
No tak.
Fa Facilier. Nie wiem jak...
Paszkowski.
Proszę.
<laughs> Ja te, tak.
Numer proszę. No ty teraz byłaś na
No dobra.
Tak.
Tak, to było moje
Pięć, ja już nie,
Można było zapomnieć.
pytanie.
ja już się za, zgubiłem kto te, więc ja...
Jak to było? Dałeś mi specjalnie trudne.
A więc ja podaję numer.
Natalia już da...
Nie?
Ale spokojnie, Natalia już dawno unsubowała.
Tak.
Już nie ma...
Już wiesz.
Nie ma...
Powiem tak, nie wiem, czy już było dwadzieścia sześć.
Cancel.
dwadzieścia sześć chyba jeszcze nie.
Trudne są łatwe, a te łatwe są trudne.
Jacek, już jej nie zapraszamy.
To nie jest twoja szczęśliwa liczba, tyle ci powiem.
Mm.
Strasznie trudne.
Eee...
Eee,
To jest strasznie trudne.
Jezu, myślę o zielonej bohaterze, czyli to, to na pewno nie jest ten, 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 ten zaplątany, ten kameleon, bo to nie, nie, to nie jest,
Nie, to nie jest ten zaplątany.
Stary, to jest Goofy.
bo to jest...
eee,
E, myślę nad, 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 nad formatem i nad... E...
a jaki to format? Bo... A, w sensie, no dobra,
Z racji tego...
Tak, widać cały,
szesnaście na
tak, tak, tak.
szesnaście na dziewięć.
dziewięć.
A, nie muszę pomniejszej, bo przecież widzicie, jaki to jest
Tak.
Tak, tak.
format.
No.
Dobra, dobra. Z racji tego, że to jest naprawdę trudne, to mogę wam podpowiedzieć tylko i wyłącznie tyle, że tutaj kolory nic wam za bardzo nie
Tak, bo to... Znaczy ja mam
Super
powiedzą.
wrażenie, mogę, mogę, mogę
podpowiedź.
No
strzelać?
W sensie, nie sugerujcie się...
strzelaj.
Królew!
Nie.
Aha.
Nie sugerujcie się kolorami, bo kolory tu są... Nie powiem więcej, ale nie sugerujcie się kolorami.
Kształtami też nie.
No, kształtami jak najbardziej. Kolora... No. Nie!
Aladyn.
Kształty, kolory generalnie...
Ja wiem, co to jest. Nie, zaraz.
Nie, a, a, a jeszcze my mamy jakoś przynajmniej jedną
Eee...
No, spróbujcie,
szansę.
No.
cokolwiek. Nie wiecie.
Um, rzucę jeszcze, jeszcze jakiś jeden pomysł.
Czekaj, e, dobra.
Tarzan.
Nie. Yy...
To był
Dobra.
A wiesz, że też o tym myślałam?
taki, taki...
Dobra, ja raz. Nie, czekaj.
Czy mogę zgadnąć coś?
Tak.
Mm.
Czy to jest, czy to jest łapa, to jest palec, pazur?
Yy, tak.
Dobra, czyli to jest pewnie jakiś kocur.
Hmm?
Mogą być arystoka- arystokraci?
Nie.
Arystokaci?
A?
Tak?
To koci, dobra.
Jezu, faktycznie, bo oni są
Arystokraci.
Okej, okej.
obcięci.
I to jest, ja wiem, jaka to, to jest ta scena, jak on gra na basie.
Jezu, przecież tam są kolory się zmieniają.
Jak- No, no.
Jak oni grają na instrumentach.
Wow.
No tak, to, to po, po punkcie chyba dla z- grupy Natalii i grupy Jacka.
E, a wiecie, jak nazywa się postać, której jest to pazur?
Kot.
Nie, nie odpowiadajcie na to pytanie, bo nawet ja tego nie wiem.
Ten kot
A nie, zaraz, ja wiem, co to jest za kot. Czy wiecie, co to jest za kot?
Felix?
Ten kot syjamski?
Nie, ten kape- on to ma kapelusz na głowie, ale nie wiem, jak się nazywa.
No, on miał imię.
Marley?
E, nie, nie, nie. Półtora punkta, pół punkta.
Czemu pół? Przecież zgadam, jaka to scena.
Ale się wtryni... No Jezu, nie, bo...
Ale z drugiej strony pod, podaliśmy wam, jaki to jest film.
No, ale sceny nie wiedzieliście, a ja wiedziałam.
Ale nie, bo wy macie... Nie dyskutujcie ze mną. Półtora
Nie pyskuj.
No to nie był dobry.
A powiem wam, Sam siebie zaskoczyłem.
Jak z katedry.
No.
No tak.
Tak, tak, no czyli to, to już...
Arysko traci.
Tak.
Nawet powiedz.
To jest...
Wygląda tak jak arystokraci.
To jest... Bi- Billy Boss się nazywa ta postać.
Tak.
Big Boss.
Billy Boss.
Tak.
X D.
E, Jacku?
dwadzieścia pięć?
dwadzieścia...
Było? Nie, nie było.
Nie. Teraz było dwadzieścia sześć.
O, to jest Jacek, Jacek.
Jezu!
Toy Story dwa.
Toy Story dwa, Jessie.
W pudełku tym, jak ją odwoziła poprzednia właścicielka?
Nie.
Poczekaj, nie, Jacek.
Żadna z waszych, żadna z waszych odpowiedzi nie jest poprawna.
Nie!
Zaraz, stop, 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 ale możesz się rzucić.
Sam...
Poczekaj, czekaj, bo to może być, to może być, to może być, to mogą być trzy odpowiedzi. Może być Toy Story dwa, Toy Story trzy albo Toy Story cztery. Toy Story cztery.
Nie.
Toy Story trzy.
Nie.
Nie, no Toy Story dwa.
Nie.
Jezu!
Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. To jest stary, to, e, to jest easter egg w innym filmie Pixara, gdzie się pojawia Jessie.
A, Potwory i spółka.
I to jest Potwory i spółka.
Mhm.
Jezu, ale to już była czwarta odpowiedź, więc ja nie wiem, czy...
Wow, dobra. To, to było mylące.
Dobra, ale stop, ale stop, ale żeście wszyscy się rzucili na samym
Bardzo.
Tak.
początku, jak się wyświetliło.
Tak.
Więc tutaj wiecie, trochę...
Em, Postać.
No.
Jessie.
Jessie.
Lalka Jessie.
Scena.
W tym pokoju.
Sally, to jest jak Sally wraca, czy to jest jak Sally ją opuszcza, czy jak... Bo to jest w pokoju Boo, prawda?
Mhm, tak mi się wydaje.
Dobra.
Czy to są dobre odpowiedzi?
No tak.
Jakby mają...
Ale czy na pewno?
Tak, to są dobre odpowiedzi.
Czy mnie, mnie to zdziwiło, że Jessie...
No to pięć punktów.
Tylko proszę bardzo dokładnie, jaka to jest scena.
No.
Ale, ale to musisz uznać, czy to jest odpowiedź, której podajemy.
No.
Ale ja ci powiem, jaka uważam, że to jest scena.
Dajesz.
Sally zostawia Boo w jej pokoju i ona idzie spać, powiedzmy, i to tam i to, to leży w jej pokoju.
Sure, why not?
A jaka część filmu?
O, wydaje mi się, że to jest końcówka bardziej niż początek.
Tak. Ale kocham to pytanie.
Ale nie, to, ono jest naprawdę mylące.
To był ten piksel, gdzie dziewczyna powiedziała, Jezu, nie wiem, ty mi wylosuj.
Brawo, Jacek, udało ci się, sam
Brawo.
I ja wylosowałam jej to.
wielkie Kolejne wielkie zwycięstwo.
Ale dostało jeden punkt za postać.
Szymon, wybierz.
To ostatnia
dwadzieścia siedem.
Było. Nie, nie było.
Czyli może jakiś powtarzający się film?
Kurde, bardzo...
Nie, po prostu wszystkie numery obok były już ten.
Ja wiem, co to jest! Ja wiem, co to jest.
Chyba wiem.
Mogę bliżej.
A, a, ci, ty, e.
Słyszę, dobra, skąd?
Proszę.
Ralph Demolka?
A to ty teraz jesteś,
Uuu.
No.
tak?
Tak.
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 Mm.
To jest na Pikselu.
Tylko która była konkretna scena?
Widać.
Wiem, że to jest gra na pewno i że ta dziewczyna...
Y to jest automat do gry.
Tak.
Tak.
Czy to nie była ta scena, gdzie właśnie ta dziewczyna poznawała te różne postaci, automaty?
Automaty, no.
Nie.
We wspominkach to nie jest ta scena z retrospekcji.
Nie.
Znaczy one to nie była retrospekcja na pewno.
Ja bym powiedział, jaka to jest scena.
Ale na razie bądź cicho. <laughs> Jaka to może być scena?
To jest chwila nad tym, jak Ralph chciał wszystko naprawić i tak naprawdę zaczął to psuć.
Nie.
No to nie. Dobra, ja nie wiem, Szymon.
Ja... E, jestem.
Szymon, stop!
Coś jeszcze myślę.
Wy mieliście oni pięćdziesiąt razy zgadywali, nie zgadli.
Ale nie, ja, y, moim typem to było ta, ta scena z poznawaniem automatów różnych gier, ale nie, to na pewno nie to. Kate mówiła, że nie, więc ja się poddaję na razie.
Według mnie to jest scena, w której tak jakby Ralpha już nie ma w grze i tak jakby ta gra się psuje.
Nie.
To ja jeszcze wrzucę propozycją, to jest jak poznajemy grę Ralph Dem- Demolka.
Nie.
Okej, dobra.
<laughs> To jest...
Też też?
Bye.
Y, y, tu bym nie wymagała bardzo dokładnej odpowiedzi, bo to jest po prostu sam koniec filmu i ostatnia scena.
A, czyli myśmy...
A, okej, to...
Ale jak widać growe rzeczy, to Ralph Demolka zdecydowanie, no bo tak.
Ale macie
No co?
trzy punkty.
Nie, to było tak.
Yes.
Macie trzy punkty.
Ta jak piąteczka.
To e, chyba ostatnia kolejka, co nie?
Brawo!
Trójeczka.
E, dobrze, to a, jaki numer, jakiś szczęśliwy jeszcze na koniec? Nie wiem, ostatnio nie mamy szczęścia.
Ej, ale to Jesse to było, to było ciężkie zadanie.
Mm.
Jakby to było ciężkie zadanie.
Nie wiem, dobra, trzydzieści trzy.
Też myślałem o trzydzieści trzy.
No
Czy to jest wasze szczęśliwe trzydzieści trzy?
Jezu.
Jezu!
a ja wiem, co to jest.
Radku. <laughs>
To ja podnoszę rękę w zgłoszeniu się jakby co.
Ja cię pamiętam spokojnie. No, no guys, no co, cokolwiek.
E, e, myślę, co to jest.
Co jest w kadrze?
Znaczy nie, bo mi ten format, e, format, o, czy to jest Atlantyda?
Tak.
To jest
Jest.
O Jezu.
Atlantyda, to jest kryształ z Atlantydy. Ty, tylko nie wiem, czy muszę powiedzieć, jaki to, jaka to jest postać, że to jest, nie wiem, e, znaczy, znaczy ja nie wiem, czy ja muszę na podstawie tak jakby te, tego kawałka skóry powiedzieć, że nie wiem, że to jest Milo, główny bohater, czy ta e, Kira, czy...
No. Tak. Tak.
To jest Johnny Krysz Kryształ, nie wiem.
No, kto to może być? Um,
Znaczy, bo mi, bo mi się kojarzy kolor skóry z tym doktorem, z tym do...
Johnny
Znany ikoniczny bohater.
nie.
Nie.
Nie kombinuj!
Jesse, powiedz Jesse.
Wal!
No.
Nie kombinuj.
No mów, bo ja
W Disney...
Jezu, ko kogo tam przecież...
Atlantydę to nic nie pamiętam.
Ko k Kira, Kenai, Kena...
Nie kombinuj, gościu. A ty wiesz?
Ja nic nie pamiętam z Atlantydy.
Jezusie, a jaka to może być scena z filmu?
Nie wiem, gdy, ten moment, gdy przychodzą do tej Atlantydy i ją widzi po raz pierwszy.
Ciężko.
No dobra.
Yy, to się nazywa, ona się nazywa, ona się nazywa Kida.
Jezu!
A, był blisko.
A w sumie Kidaga Cash dokładnie się nazywa, ale powiedzmy, że ci to uznam, bo żeś trafił scenę.
Uuu.
<laughs> Bo to jest scena, kiedy ona się pojawia po raz pierwszy.
Nice.
Więc pięć punktów. Gratuluję.
No to zróbmy...
czterdzieści cztery było?
czterdzieści cztery?
<laughs>
Okej, okej, będzie fajnie. Będzie fajnie.
czterdzieści cztery.
Uff.
Jacek, to jest nasz zwycię zwycięski ten.
Mhm, sure, why not, no tak.
O Jezu.
O, dobra.
O, wiadomo kto, wiadomo.
Dobra, to jest...
A to może być, to może być podchwytliwe.
Dobra. No ale czekaj, to jest, to pewnie... Dobra, to Jacek, to przeanalizujmy pomysł.
To...
To jest Big Hero sześć.
Mm. No prawdopodobnie, jeśli to nie jakiś...
I to jest Bay, Baymax? On się nazywał Baymax, tak?
Tak.
Baymax, dobra, ale to może być jakiś easter egg w innym filmie, to tak wygląda.
Może to być w Krainie Lodu, film wcześniej. No bo jest taki lodowy setting w zamku Elsy.
Ale zobacz, ona się ucieszyła, więc chyba masz rację, tak?
Mhm. Nie, ona się ucieszyła, bo ten sam, bo lubi ten kolor.
Co to jest za postać?
No to jest Baymax.
Baymax.
A co to jest za film?
Bi- Big Hero sześć.
Kraina Lodu.
To nie jest Wielka Szóstka.
Okej, dobra, czyli to może być Kraina Lodu dwa na przykład?
Mówisz? Kraina Lodu dwa?
A scena jaka?
Ja wiem, jaka to jest scena. To...
Wiecie, czy macie ochotę oddać ten punkt?
Od...
Nie, ja nie chcę go oddawać, nie chcę go oddawać, stary, postarajmy się.
No to...
Pamiętasz ten film? Bo tam jest, ja pamiętam przebłyski z tego filmu. Jest na pewno, ona buduje jakiś swój zamek, czy znajduje się w jakimś takim miejscu, gdzie się różne diamenciki świecą i tak dalej, i tak dalej.
No miała ten swój zamek, ale to w drugiej części.
Nie, to nie ten film, nie ta część.
Co?
Ale to w drugiej już jakby, no to budowała w pierwszej, tak?
To w dwójce, to w dwójce. Gdzie czarne...
Ale w drugiej...
Nie wiecie. Chcecie oddać ten punkt Radkowi?
Znaczy ja nie wiem, znaczy ja nie jestem pewien na sto procent, ale powiem ci co.
A spróbuj.
Znaczy mi się wydaje, że to jest po tej scenie, gdy ona to śpiewa tą piosenkę, tą co idzie przez te, te morze i potem zaczyna tworzyć te
Nie.
No...
takie różne rzeczy tam.
Nie, Natalia, czy ty wiesz, co to jest za scena?
Bye.
W jaskiniach?
Nie.
No to nie.
Naprawdę nie wiecie, gdzie się mógł pojawić Baymax w, kra- w Krainie Lodu dwa?
Jezu, on się pojawił przy tych takich, jak były te... Były bałwanki z czarnymi oczkami. I on był między nimi?
Nie.
No to nie wiem.
To nie wiem.
<laughs> Ale brzmiało to przekonujące.
Ja, ja już myślałam, że coś tutaj... Nie.
Okej, czyli to była pewnie konstrukcja ze śniegu stworzona dla jakichś dzieciaków, które się bawiły. Czy...
Dobra, i tak nikt nie wie, będziemy teraz ściemniać.
O! O! Było blisko! Chyba.
To chyba zasługuje na pół punkcika.
Chyba zasługuje.
Pewnie był zbudowany jako
Albo nawet na
I z
bałwan.
cztery.
tropem my też zasługujemy na pół punkcika.
Cztery, cztery.
Szczerze mówiąc, jestem zaskoczona, że jak już wpadliście na to, to nie byliście w stanie powiedzieć, co to była za scena.
Ja nie pamiętam, gdzie tam były jakieś easter eggi.
Bo w tej scenie pojawił się też Dumbo e, easter eggowy, bo to jest sam początek filmu, jak oni się bawią.
A, tak?
A,
Jezu, faktycznie takie coś było.
I tutaj, tutaj jest jeszcze Dumbo.
ta retrospekcja.
To jest sam początek filmu.
Tak.
Okej.
Szczerze, nie, to, to był bardzo lucky guess, ale nie pamię-, nie widziałem, nie wiedziałem w ogóle o
Totalnie nie, ale macie trzy punkty.
A tylko przez kolory, co nie?
istnieniu. Nie, nie wiedziałem w ogóle, ja najpierw myślałem, że to pierwsza Kraina Lodu, że przed Wielką Szóstką
Tak, kolory, no. Okej.
Nie, nie, nie.
było jeszcze. Okej, okej.
E, trzy punkty.
Mm, ale faktycznie było.
Czy macie ochotę zrobić jeszcze jedną rundę, czy kończymy?
No dobra, szybka, jeszcze jedna runda, ale taka super
Okej, fajnie.
Dobra.
szybka.
Tak, speed runda.
Ale speed runda, no.
Pytaj.
Speedrunda. Wszyscy się, wszyscy się spieli.
Ale teraz robimy na trzy cztery, w sensie wyświetlasz te trzy ostatnie odpowiedzi i kto pierwszy, ten lepszy.
Dobra, y, numer.
Numer pierwszy, ty dawaj nam.
Let's go.
Y, ten?
No będziemy krzyczeć, kto
Przekrzyk zbiera.
Tak.
pierwszy, ten lepszy. Teraz
Tak.
To jest trudne strasznie.
będziemy krzyczeć.
cztery na trzy to stary.
Musisz przybliżyć.
To jest Pinokio!
Tak, to jest Pinokio.
To jest Pinokio, to jest ten e, zakład tego człowieka, który rządził tymi kukiełkami, tak jakby tam u niego występował i to... A jak się nazywała ta kukiełka, to nie wiem. To znaczy to była ta kukiełka, z którą Pinokio występował chyba na scenie.
Pięć punktów.
Wow!
<laughs> Okej, okej.
Wow. Imponująco, Radek. Trzeba po prostu patrzeć, kto pierwszy rzuci.
Wow.
Pię- pięć punktów dla Radka. Oh my god!
Wow.
Okej.
Wypaliło mi oczy, nie?
Okej. Ale proste, powiem wam moim zdaniem.
Bliżej.
A?
A?
Kto miał to?
A da, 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 no.
Mój brat niedźwiedź?
Mulan?
Nie.
Nie.
Herkules?
Nie. To mi się wydaje takie oczywiste, ale może nie znacie tej animacji, nie wiem.
My nie znamy tej animacji?
No może nie znacie, nie mam pojęcia.
Jak to możliwe?
To jest jakiś kot.
Może.
To jest kot.
<laughs> Możliwe.
Kicia kocia.
Nie, to nie jest kicia kocia. Dobra, to dalej, później wam pokażę. To, to było...
Pokaż od razu!
Pokaż!
Pokaż od razu!
Wszyscy są ciekawi!
Nie za...
Planeta Skarbów!
No.
Jest!
Jak mogliście? To przecież ta rundka jest tak charakterystyczna,
O nie! Była taka, była taka, no.
Była.
no!
Ale ta runda mogła ci pozwolić, Radek, wysunąć się na prowadzenie. Bliżej, bliżej.
Dobra, co my tutaj mamy?
Yy, Boże!
Toy Story, nie.
Nie, nie.
E, Ralph Demolka dwa. E...
Nie.
Ja zapomniałem, jak się nazywa film.
A!
Jak to?
E, Nightmare Before Christmas.
Nie.
Wally?
To...
Koko! To jest Koko!
Jezu!
Koko, no! To jest Koko i to jest y, dziadek.
Koko!
Nie wiem, jak się nazywał. I scena, to jest na scenie, jak oni śpiewali On Poco Loco.
Teraz dopiero zobacz.
Nie.
No. To jest dziadek, ale nie pamiętam, to, to, to jest, może być którakolwiek ze stron.
Hektor? Coś tak, Hektor, coś.
No Hektor, dziadek generalnie.
Pół punkta. Eee, a scena?
No to nie wiem, która scena, ale generalnie wiem, że to jest Koko i wiem, że to dziadek.
To jest scena...
Okej.
A, nie, nie.
Aha, nie, to nie, nie wiedziałabym, że to ta scena.
Wow.
Dwa i pół i pół. Proszę bardzo.
Koniec.
Bardzo ładnie wam poszło. Teraz jeszcze trzeba szybko podliczyć punkty.
A.
Prosimy, prosimy o punktację.
Punktacja.
Fajnie było, nie?
No.
Super!
Tak.
Super wiedzówka.
Czuję się bardzo niedouczony.
Spokojnie, spokojnie będziemy
Ja tak samo. Bardziej niż ty.
Bardzo niewykształcony.
wycinać tą scenę, gdy mówię o Pinokiu.
Czy jak wy mówicie, że czujecie się niedouczeni, to co ja, co ja mam powiedzieć?
Tą scenę to wkleimy tak na sam początek, nie?
Słabo.
Się poznać.
Mamy już punktację, mamy już punktację.
Uwaga.
<clears throat>
O nie. Dobra, to trzecie miejsce na początek, po kolei.
Eee.
Yy, trzecie miejsce na początek.
Jej!
Na trzecim miejscu z dwudziestoma czteroma i pół punktami jest Natalia z Szymonem.
Brawo, Szymon, nie było to zero.
Jest? Nie.
Na drugim miejscu z trzydziestoma czterema i pół punktami jest Jacek z Robem.
Mm.
O, to
A na
Okej, okej.
ciekawe kto pierwszy.
pierwszym miejscu!
Ja wiedziałem, że Radek wygra.
czterdziestoma siedmioma.
Ile?
czterdzieści siedem! Radek!
Wow.
Gratuluję!
Dobrze, że Radek stąd, bo Radek się do tego przyczynił.
Wy macie przy pisie ponad dziesięć punktów.
No, po prostu znamy się.
Myślałam, że to będzie mało.
I to pomimo Tomka?
Tak, tak.
Nie,
Pomimo Tomka.
Nie, były, były pytania, na które ja nie wiedziałem, na które
Nie, nie.
dwadzieścia cztery i pół, trzydzieści cztery i pół, czterdzieści siedem.
odpowiedziałem.
Ja jestem pod wrażeniem, jaka to jest różnica. To wszystko przez tego Pinokia.
Ansub już od Natalii leci.
Brawo! Jesteście super uczestnikami.
E, to już nie ma, jest skancelowana, a jutro, a jutro stąd wraca pieszo.
Zablokowana. A ona może.
Ała! Spójrzcie, co zrobiliście, przez was płaczę.
Spójrzcie, co zrobiliście.
Dobrze.
Dziękujemy za quiz.
Tak.
Tak.
To było cudowne.
Dzięki.
Dziękujemy.
Fajnie, fajnie. No, kończymy ten film. Dajcie znać w komentarzach, ile wy zgarnęliście punktów, jeśli ktokolwiek liczył. E, I dajcie znać, jak wam się podoba ta forma i czy macie ochotę na więcej tego fi- typu filmów na moim kanale. E, no i tyle. Do następnego. Pa, pa!